Walka o tytuł dresa rozpoczęta, dawaj skurwielu piłkę, chodź za krzaki, tam cię wyjebę, a potem ci dam tą jebaną piłkę chuje, dawać piłkę, ale was posmyram, przestań pierdolić i graj. Nie w kamerzystę pizdo. I teraz patrzcie na Dudka, jak to był Dudek to ja jestem pierdolina.
O kurwa, to wygląda.
Wygląda jak Liu Kang z Mortal Kombat. Ja pierdolę, ciebie chyba wyjebał Chuck Norris. O Jezu, zaraz pawia popuszczę, padnij, bo chyba mam na ciebie chętkę. Kurwa, pedał dupą na mnie leży, zabieraj się stąd chuju, ładnego mam kutasa? I po chuja ją wyjebałeś, zwierz mistrz przy piłce, Dziarski odbiera piłę. Wstać, koniec meczu. Dzień dobry chuje, czas na analizę meczu o tytuł dresa roku. W studiu goszczę znanych dresiarzy, Dziarskiego, czyli speca od kasowania, witam serdecznie. A także Revenata, który wywija łańcuchem w słomie za stodołą. Panowie, który zawodnik powinien dostać tytuł dresa roku? Według mnie tytuł dresa roku powinien dostać zawodnik o nazwisku. Zamknij się i daj mi coś powiedzieć. Co to kurwa było? Nie wiem co to było, ale ładnie pierdoli w głowie. Zanim dowiemy się kto wygrał, zapytajmy co sądzą o meczu sami zawodnicy. Panie zwierzu, co sądzisz o swoim występie w meczu? Mecz był bardzo zacięty, starałem się grać jak najlepiej jak na dresa przystało. Czy było coś niedogodnego? Jedno wejście fioletowego mi się nie podobało, kiedy chuj weszedł agresywnie we mnie łokciem. Dla skurwielka powinna być czerwona kartka. Zapytajmy przechodnia, dla kogo kibicował. Ej kurwo, podejdź na momencik, no chodź kurwa. Komu kibicowałeś w meczu o tytuł dresa roku? No wiesz, to chyba oczywiste, że kibicowałem fioletowemu, on grał bardzo efektownie i profesjonalnie. Tereferes rajomuchy będzie wiosna. Najlepiej grał Dziarski, widać to na przykładzie dresowego skoku. Skurwiel skakał niczym gówno na wietrze trzepotane przez spoconego Libijczyka, a ty co powiesz do kamery? Mam gówno w majtkach. Zatem tytuł dresa roku otrzymuje ten pan na dachu, co skacze jak popierdolony, jebany, jaka to piłka łatwa. Brawa się należą oraz tytuł dresa roku. A ty w białym co się tak śmiejesz? Sztuczne masz cycki i jeszcze masz podnietę. A teraz drogie dzieci spierdalać z komputera.
I need an alarm system in my house so I know when people are creeping about.